Hej, nazywam się Julia i witam Was na moim kanale. Z racji tego, że jest to mój pierwszy film, chciałabym się jeszcze raz oficjalnie przedstawić. Mam na imię Julia, mam 22 lata i w kilku słowach chciałabym Wam opowiedzieć, skąd w ogóle pomysł na rozpoczęcie tego kanału i co będziecie mogli tutaj znaleźć. Zaczynając od początku, tak naprawdę odkąd pamiętam, było to takim moim małym marzeniem. Jako dziecko oglądałam wiele osób, które mnie inspirowały i zawsze sama chciałam tego spróbować. Przez lata było mnóstwo rzeczy, które mnie blokowały i nadal mnie blokują, ale mimo wszystko chciałabym wyjść ze swojej strefy komfortu i po prostu spróbować. Bardzo też nie chciałabym kiedyś żałować, że w ogóle nawet nie zaczęłam, dlatego tutaj dzisiaj siedzę. Jedną z takich głównych rzeczy, która mnie blokowała, było to, że nie do końca wiedziałam, jaki content chciałabym prowadzić. Teraz wiem, że jest to po prostu typowo lifestyle'owy content, więc będziecie tu mogli znaleźć odrobinę wszystkiego. Ale nie przedłużając, chciałabym Was bardzo zaprosić do uczestniczenia ze mną w tej podróży, a teraz zapraszam Was na vloga. Hej, witam Was w sobotę. Dzisiaj jest przepiękna pogoda, wczoraj był pierwszy dzień wiosny, więc z racji tego, że wczoraj za bardzo nic nie robiłam i jakoś specjalnie tego nie świętowałam, a dla mnie to jest ogromny powód do świętowania. Dzisiaj idę na piknik z moim chłopakiem, więc właśnie już jestem gotowa. Pozbieram jakieś potrzebne rzeczy i będziemy szukać też fajnego miejsca na piknik, ale mamy jedno takie raczej stałe miejsce, gdzie zazwyczaj chodzimy, bo ja, by the way, kocham pikniki i to jest po prostu moje hobby. Jak się właśnie zaczyna wiosna, to to jest najlepszy czas. Mimo że teraz troszeczkę wieje, to i tak pogoda jest piękna. Może nie jest jakoś specjalnie ciepło, ale ja nie odpuszczę, bo z tego co widziałam, to w przyszłym tygodniu już ta pogoda nie ma być taka ładna, więc korzystamy. Jesteśmy na miejscu.
Co to jest?
Taki fajny pikniczek na łonie natury. Robaczki B. Mi się nie podoba, bo robaki są.
To nie był robak akurat. Jesteśmy sobie już na pikniczku i będziemy jedli babeczki, które wczoraj zrobiliśmy. Z truskawkami, z borówkami i z bananami. Także na bogato. Zrobiliśmy dwie tury i jeszcze jedne były z gorzką czekoladą, ale te są lepsze bez czekolady. Ej, nie śmieć! Co ty robisz? Okej. O, ja mam mega dużo borówek. Pyszniutkie. Słoneczko nam wyszło, także elegancko. Ile by było z tego naszego jedzenia? To jest żuk. Ale ładny. Taki świecący.
Nie udawaj.
Nie udaję. Medytuję. Polecam. Zaczęłam teraz czytać tą książkę Niewidzialne życie Addie LaRue. To taka troszeczkę baśniowa science fiction. Dużo też o niej widziałam gdzieś na TikToku, także dam Wam znać, czy warto, ale już po kilku stronach wiem, że tak. Nie chcę Wam za dużo zdradzać, ale chodzi o to, że główna bohaterka zawiera pakt z diabłem i przez to nie może zostać zapamiętana. Tak jakby nikt jej nie zna, bo od razu po spotkaniu zapomina. Naprawdę zapowiada się fajnie. Ja się zbieram, bo jedziemy jeszcze dzisiaj z moim chłopakiem i z moją przyjaciółką na tenisa. Z racji tego, że to jest nasz taki cel na 2025 rok, żeby próbować nowych rzeczy i nowych hobby. Już kiedyś byliśmy razem i się super bawiliśmy, więc stwierdziliśmy, że czemu tego nie powtórzyć.
Weźmy tak oczy ten, czy rzeczywiście mamy takie same. <gasps> Ej, mamy taki sam kolor.
Dobra, powiedzmy coś mądrego, proszę.
Na co?
<laughs> Co masz na sobie?
Bluza bezcenna, spodnie bezcenne do pracy, do różańca, do tańca i balance. Najmodniejsze w tym sezonie.
Cały outfit ile?
10 tysięcy.
Jestem biedny.
Widać. My już jesteśmy w domu. Ja się teraz pójdę myć. Później sobie oglądniemy Spidermana 3. Tak, Bartek? Spidermana 3, bo wczoraj zaczęliśmy, więc sobie dokończymy.
To jest trzecia część z tych nowych, a nie Spider-Man 3.
Okej, Bartek jednak mnie poprawił i to jest Spider-Man No Way Home z Tomem Hollandem i z Zendają, więc będziemy sobie oglądać. I widzimy się jutro. Hej, witam się z Wami w niedzielę. Ja już jestem prawie gotowa, jestem pomalowana, muszę sobie jeszcze ogarnąć włosy i się ubrać, bo słuchajcie, dzisiaj wybrałam się z moją przyjaciółką na event do Bielska Białej. Całe wydarzenie polega na tym, że spotykamy się z przeróżnymi osobami, będziemy malować na płótnie, także zapowiada się mega ciekawie. Ja w ogóle uwielbiam takie rzeczy. Organizatorki dały nam znać, że kolor przewodni to pomarańczowy i różowy, więc ubiorę sobie tą koszulę, która tutaj wisi. Niestety nie mam nic pomarańczowego, ale ten różowy myślę, że wystarczy. Ja lecę się szybko jeszcze ogarnąć, bo nie mam już za dużo czasu, także widzimy się już na evencie.
Mega fajne miejsce, nie?
Jest super.
Piękne miejsce. Cudowne.
Tak, ale już za niedługo koniec, także musimy się pożegnać z dziewczynami.
Ale było super także.
Było super i na pewno jeszcze wrócimy. Także polecamy Besties. My już jesteśmy po evencie, było po prostu ekstra.
Tak, było super, naprawdę przefajne wydarzenie, fajne osoby, kreatywnie fajnie spędzony czas.
Dostaliśmy prezenty.
Proszę bardzo.
Jeszcze nie odpakowywałyśmy, Emilka podglądała.
Takie fajne. Ale
Ale będziemy sobie w domu patrzeć.
My dostałyśmy takie słodkie upominki. Tutaj mamy czekoladki z Carmello. Także zaraz będziemy próbować. Dostałyśmy balsam do ciała z Fluff. Mamy takie same. Dostałyśmy voucher. I jeszcze mogłyśmy sobie wybrać próbki takie z Nacomi. Będziemy testować.
No i przyszła ta pora na pożegnanie się z pierwszym vlogiem. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego coś fajnego, bo tak naprawdę jeszcze nie mam takiej wprawy w nagrywaniu i czasami zapominam o tym, żeby coś nagrać, więc może być tak, że coś się nie będzie kleić, coś po prostu będzie wyrwane z kontekstu. Nie wiem, jak mi się uda naprawdę to posklejać, ale mam nadzieję, że wyjdzie i wiem, że będzie lepiej. Ale jeżeli dobrnęliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję za oglądanie i za to, że byliście ze mną w tym pierwszym vlogu. I zapraszam Was do oglądania następnych.